Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejne piłkarskie święto przy ulicy Oleskiej pięćdziesiąt jeden. Odra podejmie Zagłębie Sosnowiec, no i powalczy o fotel lidera. Mam nadzieję, że już za dwie i pół godziny rozsiądziemy się w tym fotelu, a my będziemy mieszkańcami miasta lidera. Odra dwanaście punktów, Zagłębie Sosnowiec jeden punkt. Natomiast dzisiaj w roli szkoleniowca Artur Derbin, stary nowy trener, także wszystko może się zdarzyć. Jak to mówią, przychodzi nowa miotła i nie wiemy, czego można się spodziewać. Zobaczymy.
Nie no, Kubuś, przede wszystkim masz...
Jakby mi od razu boku, wiesz? Jakby tego nie było, to by
Wszyscy strefami dziesięć metrów, jak oni grają do tyłu. Ale No, no, no dobra, okej, to teraz się umawiamy, po prostu jestem, to pięć dziesięć metrów. Nawet żeby oni mieli to mniej miejsca.
No właśnie, uciekają. Dawaj, złapałam Jareczka i Jarek podsumuje szybko.
Nie, nie.
Więcej się spodziewałeś, nie?
Słabo, bar, bardzo słabo dzisiaj. Dzisiaj widzę, poniedziałek chłopakom nie idzie. Ale w drugiej połowie będzie lepiej.
Ale obiecujesz.
Obiecuję.
Cześć, hejo.
Dziękujemy wszystkim zawodnikom, sztabowi, a także
Wiedzieliśmy, jaki mecz tu nas czeka, wiedzieliśmy, w jakiej sytuacji się Zagłębie znajduje, wiedzieliśmy, że tam też się trener zmienił, ale myślę, że pomimo tego, że no, ta pierwsza połówka było, była dosyć taka zamknięta, w drugiej połówce mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy, ale no tak jak mówię, gdzieś tam uważam, że bardziej kontrolowaliśmy przebieg tej drugiej połowy, mogliśmy więcej na pewno wyciągnąć, no musimy się już skupiać na kolejnym meczu.
A czy dwunasty zawodnik dzisiaj się spisał?
Myślę, że na pewno tutaj czuliśmy to wsparcie ze stron trybun, coraz więcej kibiców przychodzi, to nas cieszy, na pewno wszystkich tutaj dookoła cieszy.
Gratuluję punktu.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Wszystkiego dobrego. Dzięki.
Dzisiejszy mecz kończy się bezbramkowym remisem, podziałem sprawiedliwym po jednym punkcie dla każdej z drużyn. A nie był to łatwy mecz. Natomiast wiem, że po meczu z Wisłą apetyty mocno wszystkim wzrosły na to, żeby dzisiaj właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, rozsiąść się w fotelu lidera, bo apetyt rośnie w miarę jedzenia. Trybuny były pełne, było cudownie, atmosfera była. Powinniśmy się z tego bardzo mocno cieszyć. Każdy punkt jest cenny i kochani, do następnego, czyli widzimy się za niecały tydzień na spotkaniu z Arką Gdynią.